Nurt niepodległościowy miał zdolność, której ja nie potrafiłem opanować, ponieważ tam nie wolno, przy bardzo tej ostrej dyscyplinie, paru rzeczy w ogóle nie wolno było robić. Nie wolno było zadawać żadnych pytań, chyba że w sposób bezpośredni dotyczą zadania, żeby lepiej zrozumieć zadanie. Żadnych pytań. Nie można się było do nikogo spytać o nazwisko. Nie można się było nikomu przedstawić, to znaczy podać swojego nazwiska. Nie można było powiedzieć, panie mecenasie, znając człowieka, panie mecenasie, panie majorze, panie pułkowniku, nie. Nic takiego. Po prostu tylko po coś się spotykaliśmy. Albo dostawałem zadanie, albo to zadanie przekazywałem, albo po wykonaniu jakiejś pracy oddawałem tę pracę. Przynajmniej dotyczyło to ludzi tych, których my nazywaliśmy starszymi panami. Dlatego, że jeżeli byli w moim wieku albo niedużo starsi, to już nie obowiązywało. Na przykład takim jednym z naszych ważnych ekspertów był późniejszy profesor Stefan Kurowski, ekonomista wybitny. To z nim mieliśmy normalne stosunki. Z nim mieliśmy normalne stosunki, witaliśmy się, mieliśmy wspólnych znajomych, spotykaliśmy się w gronie wspólnych znajomych. Tu jeżeli nawet się spotykałem w gronie wspólnych znajomych z człowiekiem, który był w NN-ie, to jeżeli wcześniej tego nie wiedziałem, to nie miałem żadnych powodów, żeby go po czymkolwiek rozpoznać.